Dzień dobry. Asiu, dokąd jedziemy? Do lekarza? A gdzie pan doktor jest? W Warszawie? <laughs> Jedziemy na konsultację przedoperacyjną z anestezjologiem oraz z innymi lekarzami. Jest prawie 6, powinniśmy wyjechać trochę wcześniej, ale oczywiście zapomniałam czego aparatu. Więc musieliśmy zawrócić, ale to i tak w sumie 5 minut różnicy raptem. Prognoza pogody w Warszawie nie zachwyca. Mamy być na 10, od 10 70% szans na burzę. I tak do wieczora. Więc połazić się połazimy specjalnie, żeby obiad się udało zjeść gdzieś, kurczę.
Jesteśmy już w domku. Chciałam wam nagrać zakończenie vloga. Co miałam wam powiedzieć? Ojejku. Konsultacja jak konsultacja. Potwierdzony plan operacji właściwie tylko. Czyli Asia będzie miała mięsień trójgłowy z ramienia tutaj przekładany częściowo, tak, żeby mógł zginać, prawda, rączkę?
Tak.
Tak, zginasz rączkę, pokaż nosek, dotknij nosek. Asia odrobinę zgina sama tę rękę, ale to nie jest zgięcie pełne ani mocno funkcjonalne. Nie ma mięśnia dwugłowego, dlatego bicepsa nie ma, więc musimy zadziałać w tej kwestii. Będzie miała wyprostowaną rączkę, obie rączki naraz będzie miała robione i będzie to długa operacja. Na 7 godzin przewidywana jest. Dostałaś misia? Tak, Asia dostała misia, Jeremiasz dostał misia i dla Tomka też mamy misia. Asia ma być w szpitalu dzień przed operacją już, później 2 lub 3 doby w szpitalu. Na tym się skończy pobyt w szpitalu. I będziemy musieli jeszcze tydzień, 2 albo 3. Jeszcze nie mamy pewności jak z rehabilitacją łokci,
2,
ale musimy być pod kontrolą, pod opieką ze względu na występującą czasami martwicę skóry, ale też jednocześnie będziemy chyba zaczynać rehabilitację łokcia. Rehabilitacja łokcia ma być wykonywana od razu. Na łokieć chyba nie będzie opatrunku takiego dużego. Będzie miała druciki w rączkach. Po wyprostowaniu rączek będą tam druciki, prawda?
3, 2,
Tak, 3 nawet.
3,
3 w każdej rączce, tak? I będzie miała gipsowy opatrunek.
3,
I to będzie 12 tygodni go miała.
mama,
Po czym będzie zdjęcie opatrunku.
5,
I będzie co, Asiu? Wyjęcie drucików, tak? I po wyjęciu drucików będzie orteza na noc, usztywniona taka łuska. I wtedy zaczniemy rehabilitację nadgarstków, żeby Asia się nauczyła żyć, funkcjonować w nowych warunkach, tak?
2,
Będziesz miała proste rączki?
2,
Tak, proste rączki. Będziesz ruszać łokciami?
3,
To jest najważniejsze, prawda? Tak? Żebyś mogła ruszać łokciami, prawda?
Tak, mam nadzieję, że się wszystko uda, że się powiedzie i będziesz mogła ruszać łokciami. Są obostrzenia związane z koronawirusem i szpital stawia warunki swoje, że tak powiem, i będzie mógł być tylko jeden rodzic przez cały pobyt. Jest jeszcze szansa, że będzie trochę inaczej.
Czasami.
Dobra. To właściwie tyle, prawda?
Dobra.
Tak. Dalej nie mamy konkretnej daty.
C.
Do końca przyszłego tygodnia ma być znana konkretna data.
2. N.
I wtedy będziemy wiedzieli, będziemy mogli
C. C.
hotel czy mieszkanie znajdować.
2.
Okej, dobra. To na razie tyle. Na razie tyle. Brawo, brawo. Hop, zrób papa do kamery.
Papa.
Papa, tak. Zobaczymy się za jakiś czas. Tak? I zrób jeszcze raz papa.
Papa.
Papa? Powiedz do widzenia.
Nie, nie.
<laughs>